Biedronka, codziennie schrzanione ceny. Klocuszek, tylko pięć miliardów tysięcy pięćset osiemset dziewięćset sześćdziesiąt siedem złotych. Moja stara chustka. Twoja też będzie stara, ale twoja stara jedzie jej z gęby. Mój drops, tylko pięćset osiemdziesiąt dziewięć sześć miliardów złotych. Gwarancja na, na pięć, yy, na dwie sekundy i yy, yy, twardy dysk. Mój stary soczek, proszę, teraz ją poszedł. Jo, Biedronka. Codziennie chujowe ceny, chociaż na dole pisze, że schrzanione ceny. Bye bye, maszkaro. Ja.